Jest pewna technika, która pomoże Ci dużo lepiej radzić sobie w czasie rozmowy w języku obcym, niezależnie czy uczysz się angielskiego, niemieckiego, francuskiego, hiszpańskiego czy japońskiego. Nazywam się Konrad Jerzak vel Dobosz i zapraszam Cię dzisiaj na językowy spacer, w którym opowiem Ci właśnie o bardzo prostej technice trzech pytań. Na czym ona polega? Bardzo łatwo ją zastosować. Gdy rozmawiasz z kimś w języku obcym, jest to zawsze bardzo stresujące dla ciebie. Z dwóch powodów. Po pierwsze, nie wiesz, co powiedzieć. Po drugie, nie do końca rozumiesz to, co mówi druga osoba. Możesz się nie czuć przez to z tym komfortowo. Ale tutaj radzę ci zacząć od tego, żeby taką rozmowę prowadzić w następujący sposób. Gdy twój rozmówca coś powie, zadaj mu trzy pytania dotyczące tej rzeczy. Ale oczywiście nie trzy pod rząd. Zadaj mu jedno, poczekaj na jego odpowiedź, zadaj mu drugie, poczekaj na jego odpowiedź, zadaj mu trzecie i poczekaj na jego odpowiedź. W czym to ci pomoże? Po pierwsze, twój rozmówca będzie czuł się bardzo komfortowo, bardzo będzie się cieszył, bo ludzie lubią mówić, prawda? Lubią opowiadać o samym sobie, więc jeśli zapytasz się go na przykład, skąd pochodzisz? Nie? I on zacznie ci opowiadać, no jestem z Londynu. Zapytaj się go wtedy, ale z której dzielnicy, prawda? No wtedy on zacznie ci opowiadać o tej swojej dzielnicy i możesz zapytać się też, czy jest tam coś ciekawego do zobaczenia, czy jest tam jakaś dobra restauracja, cokolwiek ci przyjdzie do głowy, ta osoba zacznie o tym opowiadać, ty możesz nie wszystko zrozumieć, ale kupisz sobie serce tej osoby bez żadnego problemu. Przetestuj też to, rozmawiając w języku polskim z kimś z twojej rodziny, z przyjaciółmi i tak dalej. Zobaczysz coś magicznego. Ludzie zaczną cię uwielbiać, bo my, ludzie, lubimy opowiadać o samym sobie, prawda? Jeśli ktoś się do nas dopytuje jeszcze o to, jak jesteśmy wspaniali, cudowni i tak dalej, no to już uwielbiamy tę osobę. Więc jest to bardzo dobra technika, bo po pierwsze, nie wymaga od ciebie mówienia dużo. Wystarczy, że opracujesz sobie kilka pytań, że będziesz w stanie zadać proste pytania i jesteś w stanie już prowadzić rozmowę. A z drugiej strony ta druga osoba będzie cię uwielbiać i będzie ci pomagać już na każdym kroku. Nie będzie cię krytykować, jeśli czegoś nie zrozumiesz, ona chętnie ci pomoże i tak dalej. Także jest to bardzo prosta rzecz i myślę, że możesz zastosować też tę technikę, gdy chcesz zacząć rozmowę. I tutaj właśnie to pytanie, skąd jesteś, to jest takie świetne pytanie, które możesz zadać praktycznie każdemu. Czy jesteś w Nowym Jorku, jedziesz taksówką, zapytasz się taksówkarza. Czy jesteś w Berlinie i nie wiem, kupujesz kebaba czy berlińskiego, prawda? I sprzedawca, on nawet jeśli jest z Berlina, to i tak chętnie ci opowie, o, jestem z Berlina, prawda? Czy jestem mieszkańcem tego miasta i tak dalej. A może to być ktoś, kto pochodzi z innego kraju i będzie ci o nim opowiadał. Wszystko jest tutaj możliwe i właśnie to pytanie, skąd jesteś, to jest takie najlepsze, które możecie zadać, żeby zacząć rozmowę, prawda, z daną osobą i przełamać taką pierwszą barierę strachu, czy mam rozmawiać z kimś, od czego zacząć, co mam powiedzieć i tak dalej. Czyli stosujcie trzy pytania. Jeszcze raz. Przećwiczcie sobie jakieś takie właśnie pytania gotowe i pomyślcie, o co można się jeszcze dodatkowo dopytać. To nie jest takie oczywiste na początku, ale dobrze to zrobić. Ale podobnie, jak będziecie rozmawiali ze swoim mężem czy ze swoją żoną, również to zastosujcie. Gdy oni coś powiedzą, zamiast odpowiadać jakoś, zamiast opowiadać o samym sobie, zapytajcie się o coś dotyczące tego, co oni powiedzieli. I dopytujcie się, prawda? Jest to bardzo fajne, bo to pokazuje, że jesteście dobrym słuchaczem. Dlaczego? Dlatego, że zwracacie uwagę na to, co oni mówią, bo dopytujecie się, prawda? Czyli to, co oni powiedzieli, ma dla was znaczenie. A z drugiej strony pozwalacie im mówić, przez co ludzie czują się bardzo dobrze. Jak zobaczycie, psychologowie i tak dalej też stosują te metody, dzięki czemu ludzie mówią, o ja tego mojego psychologa tak uwielbiam, to taka wspaniała osoba, mimo że ona tylko zadaje nam pytania, prawda? No ale lubimy ją, bo lubimy mówić o sobie. Każdy z nas myśli, że jest najwspanialszą istotą na świecie i chce, żeby ludzie słuchali o tym, co mamy do powiedzenia. Tak to właśnie jest. Więc stosujcie tę metodę. Czy to mówicie po polsku, czy w innym języku, nie ma to tak naprawdę tutaj znaczenia. Ona jest bardzo dobra i sprawdza się w każdej sytuacji. Także pozdrawiam cię serdecznie. Zadawaj trzy pytania. No i pamiętaj jeszcze o jednym. Nie ucz się słówek, ucz się zdań.